Stan przemiany absorpcyjny. Hamowanie. Jako tarcza. Przemiana srebra w ołów na czas pośredni. Reprezentacja. Cud. Spadek kamienia z góry. Jako środek aktywacyjny.
No to tutaj Glony.
Tak, wiem, spokojnie. Zło mnie dzisiaj podrywało. Eskalacja zła. Formacja Anubisa 8 lat temu podczas snu. Z jego ciała wychodziły ciemne moce w postaci pasożytniczych funkcji, jako pijawki mocy. Istoty podobne do pasożytów, składające się z mocy ciemności. Eskalacja zła. Pochłanianie pole magnetycznych istot z kondensatu ciemności do efektu rezonansowego. Komory oscylacyjne mocy. Zło wcielone. Od zewnątrz do wewnątrz trzymanie bariery mocy. Aktywacja.